Cześć wszystkim, nagrywam filmik o ThumpStarze T S N dwieście pięćdziesiąt po osiemdziesięciu motogodzinach. Został rozebrany silnik do naga, jak widać, z dwóch powodów. Pierwszy, że wpadłem i utopiłem go ból, ból, ból i był w wodzie około dwudziestu do piętnastu minut, więc wymagała sytuacja roz-, rozbioru. A druga rzecz to taka, że przesiadam się na ThumpStara trzysta w dwusuwie już. No i ten idzie do sprzedania. O. Chciałem pokazać, jak wygląda po osiemdziesięciu motogodzinach niecałych silnik w środku. Korba ma małe luzy na boki, normalna sprawa. Góra, dół nie ma nic. No, ciężko mi złapać drugą rękę, żeby pokazać, no ale kładłem na pryzmę, na zegary, jest ok. Łożysko jednokierunkowe składa się z takich trzech śrutów, które są w stanie perfekcyjnym, ale to, to akurat mniejsza, o to chodzi bardziej o bieżnię, która wygląda jak nowa. Zębatka tak samo jest stan perfekt, to od rozrusznika, niech się wyostrzy. No jest perfekt. Cylinder też nie wygląda źle. Wygląda wręcz bardzo dobrze, bym powiedział. Po honowaniu już jest. Selekcja nadal zostaje, no ale damy nowego tłoczka. Kosz sprzęgłowy nie ma żadnych wybić. Są ślady. Wiadomo, muszą być, bo jest używane. Dodam, że wszystkie motogodziny zrobione na, na torze, albo cross country, albo enduro, albo zawody. Skrzynia. Ciekawe, zastanawiałem się bardzo mocno i potężnie skrzynia, jak będzie wyglądać. No jestem pod mega wrażeniem. Kły, przede wszystkim kły, nie mają w ogóle śladów zużyć. A byłoby walone bez sprzęgła. Tu mamy wałek sprzęgłowy. Tu zdawczy. <clears throat> Trochę ciężko to jedną ręką, ale o, może z tej strony.
No jest w stanie perfekt, naprawdę. Po osiemdziesięciu motogodzinach nie ma śladów zużycia. Na koszu są te ślady lekkie, ale co jedynie się zauważyłem, że w tym miejscu jest już delikatny luz na gumach. Ale nie przeszkadza.
osiemnasta dziewiętnaście, no i jeszcze mamy kilka numerów, które mogą was jako
Na razie nic tu nie będziemy robić. No i tak naprawdę tyle. Wymieniamy od razu. Pójdą, poszły w sumie już zamontowane nowe łożyska.
warto wpaść, już premiera, kolejna edycja ferii
Na wale, jak już mamy rozebrane, więc pójdą nowe łożyska.
Gospelową imprezę.
Nowy tłok. Wiadomo, uszczelki. No i ogień dalej.
Aniu, zobacz, kolejny raz wyświetla mi się ta reklama.